Dobra bobra, robimy face reveal?
Wszyscy powiedzieli ok.
Ja zacznę, jestem Torka Scarlett, 16 jo it's me.
Piękna pomyśli OMG, chyba się zakochałem.
Wszyscy inni powiedzieli ładna.
Teraz ja jestem Jognoa, mam 19 lat i to ja?
Mój brachu.
Cudny. Myśli zakochałam się.
Ładny.
Piękny. DBR, ja to ja mam 17. Jo, it's me.
Moja bogini bestii.
Inni powiedzieli piękna. Nie chciało mi się robić więcej, więc pokażę wam. Teraz twarze pozostałych. To jest Amela, a to jej skin. To jest Bartek, to jego skin. To jest Kuba, to jego skin. To tyle, papatki.
Part 2?